Cześć, siemanko, witam was w kolejnym vlogu żniwnym. Dzisiaj również w G R Paradowski jedziemy sobie na usługi. Jedzie kombajn, jedziemy kosić pszenicę i ja z przyczepą do odwozu. No kilka kilometrów będziemy wozić tę pszenicę z pola na gospodarstwo. I fajnie, że jedziemy fendtem, to dam wam posłuchać, jak to chodzi. Bo naprawdę tutaj jak dostaję pedał w podłogę, to turbo aż świszczy. Fajnie posłuchać. No i co, mamy dzisiaj trzeci sierpień. Zobaczcie, ile jeszcze tu dookoła stoi zbóż na polach. Tam wszystko stoi zboża. Ja u siebie dopiero wczoraj, czyli drugiego sierpnia skosiłem rzepak. Szymon dzisiaj, wczoraj, znaczy trzy dni, trzy dni temu, wczoraj i dzisiaj kosi rzepak u siebie też dopiero. No dzisiaj go skończy. Jest godzina w ogóle koło jedenastej, jak wyruszamy teraz. No i ten. No i jeszcze u mnie stoją wszystkie zboża, pszenica, pszenżyto, pszenica jara stoi. Zobaczymy, dzisiaj nadają burzę. Może jej nie będzie, jutro ma być pogoda. Może jutro się to i złapie, jak nie to dopiero... Jak nie to dopiero jakoś może czwartek, piątek, sobota. Czyli to już będzie piąty chyba sierpień. Więcej, siódmy sierpień jakoś będzie, dzisiaj jest trzeci. A jest niedziela. Więc już będzie ogólnie bardzo późno na żniwa. Tym bardziej, że ja po tych pszenicach będę siał rzepak, więc yy, będzie szybka akcja, talerzowanie, orka. Tym bardziej, że osiemnastego wyjeżdżam na wakacje, więc pole musi być przygotowane pod siew rzepaku, zanim wyjadę. Więc w tym roku wszystko będzie na wariata robione znów. No ale pogoda nie rozpieszcza, co chwila coś pada.
Tutaj nasz rejon skierniewicki, no to powiem wam naprawdę, jeszcze ponad połowa zboża stoi. Dopiero teraz od, tam powiedzmy, nie wiem, piątego sierpnia załóżmy, ma być tak, że nie ma, nie pokazują żadnych deszczy. Więc dopiero te kombajny ruszą pełną mocą, bo teraz to tak, a wyjadę na pół dnia, a tam wyjadę tu, a tam wyjadę tu. Bo to tak wygląda. Jednego dnia pada deszcz, potem drugiego dnia jest trochę pogody i tak się dziabie po trochu, po trochu i tak to wygląda. Wczoraj kosili żyto, miało szesnaście po kombajnie. E, kosili pszenżyta ludzie, to dopiero tam po godzinie szesnastej miało poniżej czternastu procent. No i taka właśnie łapanka jest, nie? A ostatnio u nas padło osiem litrów. Tylko u nas, nigdzie dookoła nie padało, tylko u nas osiem litrów. E, I później dwa dni, potem był dzień przerwy, gdzie nie dało się kosić, no bo po tych ośmiu litrach było bardzo mokro. I potem była pogoda, to dopadało jeszcze dwa litry i znów było po koszeniu. I tak w sumie cały tydzień bez koszenia był. No i dzisiaj jest niedziela. Wczoraj właśnie kosiliśmy rzepak, to się nadawał. No dzisiaj niedziela, nadają pogodę do godziny osiemnastej, więc jedziemy tu na usługę dziabać tą pszenicę. Szymon u siebie ma nic nie pokoszone, tylko właśnie rzepak i owies. Więc jeszcze u niego jest od cholery hektarów do ścięcia, dwadzieścia pięć pszenżyta. Nie wiem dokładnie ile ma pszenicy, ale podejrzewam, że około pięćdziesiąt hektarów mają jeszcze do położenia u siebie. No i usługi, cały czas usługi, ciągle gorąca linia, ludzie dzwonią o koszenie. No a pogoda jest taka, że po prostu się nie da kosić, no. Zobaczymy. Będzie dzisiaj vlog z transportu. Więc trochę sobie ponagrywamy z drogi, jak to chodzi, jak to jeździ. <clears throat> Może być ciekawie. No spadło u nas sporo deszczu, mam nadzieję, że fendt nie będzie się kopał. Że wtopy żadnej nie zaliczymy, bo ta Zasławka ma opony tirowe. Więc jak jest trochę mokro, więc od razu robią te opony klina. Więc może być różnie. Jestem tu pierwszy raz na tych polach u tego klienta, więc nie znam tych pól. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Widzimy się później. Patrzcie. Bez napędu już tu się nie najeździ. Zobaczcie, jak przyczepa wpada w ziemię. Na całą dłoń. Zobaczcie, jak tu siadło. Wyjechałem z pokosu. Zobaczcie, jak tu siada. Już widać, że opona mieliła, bo bez napędu tu jeszcze jechałem. Jakie kolejny się tu zrobiły. No mówię, dopadało u nas deszczu. Kolejny y, się robią naprawdę duże, więc teraz już trzeba jeździć, widzę, z napędem. Bo tu ściągnika tak nie było widać, a jest nasypany na tył. Bo przód nie siada, tył siada, więc tu już bez napędu to my nie pojeździmy. Mówię, tu ziemia jest taka, nawet jak się idzie, to się ugina pod butem. Więc już trzeba załączyć napęd. No tutaj nie widać, żeby się coś topiło, dopiero tamto tylne koło. Także już trzeba, żeby się nie zakopać, jeździć. <laughs> No słuchajcie, popadało i po żniwach. Nakosiliśmy jedną przyczepę i to czwarty zbiornik jak kosił, to już kropiło. To już kropiło. No i co? Przywiozłem teraz tutaj właśnie tą pełną przyczepę przywiozłem. Wysypaliśmy. Wysypaliśmy, no i wracamy na bazę. Pode- jest y, po żniwach dzisiaj. I dzisiaj, i jutro. Zobaczcie, jak to chodzi. Piękny dźwięk. Tylko turbo słychać. No i zapierdalamy na bazę po żniwach. Jedna zasławka, cztery zbiorniki nakoszona. I trzeba czekać. Pszenica miała trzynaście trzy, trzy, Boże, czternaście trzy, czternaście osiem. Jedna próba nawet wyszła piętnaście. No ale decyzja była, że kosimy. No i tak żeśmy kosili, że cztery zbiorniki po koszeniu. Lecę już teraz na pusto do domu. Na bazę. No jest kawałek drogi, wam powiem. Tak jak wam mówiłem, z tego pola tam z Łyszkowic tutaj na, na gospodarstwo, no piętnaście minut się jedzie w jedną stronę. Tym bardziej, że na pełno, tutaj taka droga, dużo zakrętów, na pełno nie szalejemy. Na pusto też nie będziemy szaleć. Zaraz zobaczycie, jaka tam droga jest. Nie daj Boże, by samochód wjechał z naprzeciwka i tragedia. A tam podejrzewam, ludzie wolno też nie jeżdżą. No. I wracamy do domu. Przyjedziemy tu pewnie jak będzie pogoda za jakieś kilka dni, więc yy, będę dalej kontynuował tego vloga. Więc coś tam wam nagram jeszcze z tych akcji tutaj, no bo mówię, teraz to było szybko, szybko, żeby aby wysypać, zaplantekować. Tutaj też jechałem z właścicielem tego pola, żeby mi pokazał w ogóle, gdzie ja mam to wozić. Żebym poznał drogę, więc też nie nagrywałem kursu na pełno. No bo mieliśmy to kosić dzisiaj do nocy, tak? A tu zobaczcie, godzina czternasta, leje deszcz i koniec, po robocie. Widzimy się za chwilę. Pokażę wam, po jakich my tu drogach jeździmy.
Trzynastego wieku, który znacznie rozbudował. W najstarszej części tego zabytku otwarte są dla publiczności Między innymi
To oni to zbierają.
i więzienie. Można na przykład zobaczyć
Tutaj zobaczcie, tu są wszędzie lasy. <clears throat> Stara żwirownia.
wokół zamku w mieście
Stara żwirownia to jest droga na skróty, bo naokoło to byśmy tu nie jeździli tak nawet, bo by było jeszcze dłużej.
domów z epoki średniowiecznej. Przetrwało około
No i zobaczcie, jaka tu jest droga. Miń się tu z samochodem. Tej pobocza teraz nie widać, woda płynie i w ogóle, ale tu jest taki uskok, że no z pełną przyczepą zjechać to trzeba praktycznie do zera się zatrzymywać, tym bardziej zobaczcie, dziury są przy tych poboczach. No weź tu zjeźdź pełną przyczepą zboża z takiej drogi. Samochód też nie zjedzie, bo jest naprawdę, jest taki uskok. Minąć się tutaj, to trzeba się do zera zatrzymywać. Zobaczcie, jakie to są dziury. Wszędzie, gdzie woda stoi, to są dziury, o. Weź tu zjeźdź teraz pełną zasławką. O, zobaczcie. Tu jeszcze jest szeroko, dalej jest jeszcze węższa droga. No. Dlatego mówię, tutaj z pełnym to się nie pogoni. Wytrzemy sobie z tyłu szybkę, póki jest wilgotna, to się nam umyje trochę, o. Dobra. Widzimy się w dalszej części tego vloga, nie wiem kiedy to będzie nagrywane, ale na pewno wam jeszcze coś dogram. Jak ten potwór jeździ.
Ty to lubisz taniej kupić, nie?
Zmiana planów. Zmiana planów, dlatego że tam gdzie byliśmy, to padało, wręcz lało. A wróciłem na bazę tutaj i Szymon mówi, że tutaj nie padało, bo on zjechał trochę wcześniej. Z obawy, żeby kombajnu nie zmoczyć. Mówi, że nie padało i że jedziemy w rzepak do niego. Więc kosimy rzepak u Szymona. Skończymy tu. Ostatnie pole mu teraz zostało do skoszenia rzepaku i temat rzepaku on też już ma teraz zamknięty. No i ten, i tutaj skosimy ten rzepak. I chyba jeszcze polecimy tutaj do klienta w Pszenżyto. Zaprowadzę przyczepę do klienta w Pszenżyto i to będzie na dzisiaj chyba już po koszeniu. No zobaczcie, widzicie, tutaj po prostu nie padało, tam asfalt nawet się mokry nie zrobił, kurzy się jak głupie za rzepakiem, także akurat sobie tutaj wykosi. Gaszę fendta, przyjedzie Szymon, to idę do kabiny trochę pogadać z nim wreszcie. Trochę głupot pogadać i czuć ten rzepak. No ale ile to spadło? Z pół litra godzinę temu. Wieje, pewnie słyszycie jak wieje teraz. Więc ten rzepak na pewno nie będzie jakiś bardzo mokry, o ładnie się kruszy wszystko.
Także wykosimy tutaj ten rzepak, ostatnie pole u Szymona rzepaku i zobaczymy, co dalej dzień przyniesie. Ogólnie Fendtem zrobiłem już dzisiaj siedemdziesiąt kilometrów i nakosiliśmy jedną przyczepę. Bo pojechaliśmy na grube usługi, tak jak tam widzieliście. sześćdziesiąt, no ponad sześćdziesiąt pięć kilometrów dziabnięte z bazy i z powrotem, żeby jedną przyczepę nakosić. No ale co zrobić? Pogoda, pogoda jest jaka jest.
Ty on spał, kurwa, w tym chyba. Widzisz, jakie jest powydeptywane?
Widzę właśnie, dziury są, ale to będziemy się ganiać, kurwa, znów tę zwierzynę.
I one najpierw go z wiosny zjadły, tutaj jeszcze w miarę było, nie? Bo tam to już nie było nic, co kukurydza teraz jest. Dlatego była zlikwidowana rzepak i kukurydza zasiana.
No po chuj to trzymać rzepak, jak widać, że jest poniszczony cały, nie?
No tutaj to mówię, tutaj ze dwie tony jeszcze wyjdzie, no to.
No trochę się sypie do zbiornika, jakby nie patrzeć, to. Ten, ale przecież tam...
Ale kurzy się, co?
Tutaj, tutaj to nie było nic.
No.
<laughs>
Ale ładna kukurydza, nie?
No jak bez, bez azotu, to to ładne.
No bez azotu. Znaczy no, azot był dany nam, bo rzepak dostał.
Na rzepak, no.
Rzepak dostał y, trzysta kilo saletrosanu i sto pięćdziesiąt kilo mocznika, no to. Dostała tylko sześćdziesiąt kilo polidapu na start, że miała i tyle.
No i ciągnie teraz azot, ten co był dany, nie?
Ale ten kawał, kawał, nie? Tego byczka sobie. Ro, rogi bym mógł od niego tego.
No. Ciekawe, czy się nagrało, jak spierdalał.
Ale on, on spał, ty chyba. Dobrze, że nie wyleciał jak ty żeś szedł, kurwa.
Kurwy, ten bym się wystraszył go.
To jest ca całe pole są takie ścieżki wydeptane.
No jest, widać to od razu.
A tam to już w ogóle nie ma nic na końcu.
Co zrobisz? Nic nie zrobisz, kurwa.
Już nawet nie chce mi się z nimi kłócić, nie będę tego zgłaszał. Już za ten dostałem dobrą kasę, to...
Przecież te myśl myśliwe to kurwa się zesrają na przyszły rok, jak tu będzie tyle zwierzyny.
No. Tu będzie kukurydza.
Ciekawe jak tam, czy nie wyjebią tej kukurydzy.
Widzisz? W środku nie ma nic. U Kazika, bo to ten kawałek prosto z ten ugór jest Kazia.
Trzeba by... Trzeba by się dronem przelecieć. Zobaczyć.
Znaczy nie, bo Kazio to kazał, kazał mi to siać od nowa, ale nie chciałem.
<laughs>
Żeby nam header kurwa nie wpadł.
Nie, on spierdolił jak ten las. Poszedł na drogę.
Ciekawe, w kukurydzy dopiero się.
No i zobacz, tam dolało, kurwa, woda płynęła normalnie drogą, a tu idzie kosić.
Muszę się jak głupie, nie?
No. Ale wiesz co, tam resztki, tam co sieczkarnia wypluwa, to mokre, nie? Ale tu z góry tam będzie suchutki.
Ale rano się tak nie mrużyło, jak kosiłem jak teraz.
No ale wiesz, tu teraz wiatr się zerwał.
Teraz słońce jakie wyszło też, nie?
I wiatr się zerwał.
No.
Już wyjdzie się to wieje jak głupie teraz. Taki wiatr idealny, żeby obsuszyć. Ciekawe jak u mnie ile spadło. Ciekawy jestem, czy w ogóle coś padało. Teraz do ojca zadzwonię.
No, mówię, w Skierniewicach padało, Miedniewice zlało.
No mnie nie widzę tak.
Tutaj mogło mokre sięgnąć bardziej. No to wójcik powiedział, że u niego pod lasem to go masz tam jak te drzewa, nie? Duże. I to, to, to zlało.
Ja ci powiem tak, szosa była sucha, jak jechałem od Bełchowa, a tu jak jechałem tu koło szkoły, to było mokry asfalt. No i lokalnie pada i chuj.
A ostatnio na liście napisałem na grupie, ostatnio listę minęło, teraz nas.
<laughs> Otworzyłem wam szybę. Będziecie lepiej słyszeć. Na pronarce mamy z osiem ton rzepaku. Więc jakieś tam obciążenie jest. Posłuchacie, jak on chodzi sobie teraz z obciążeniem. Moment, chwila i czterdzieści na godzinę.
A zdarzyło ci się, że
No i znów zmiana planów.
nie powinieneś
Znów jestem z Zasławką. I teraz na dwa kombajny kosimy pszenżyto. Tu ten u klienta. Mamy do zasypania trzy przyczepy, bo tylko tyle jest wolnych. Tutaj akurat w tym miejscu deszczu nie padało wcale.
Jakimś dużym
Więc tam skończyliśmy ten rzepak. Szybka decyzja, przyjeżdżamy tutaj. Ja już mam jeden zbiornik z T C wysypany. Teraz podjeżdżam do Szymona. Wysypać drugi, T C mi dosypie i będę miał pełną przyczepę i spierdzielam. A tutaj też zestaw stoi i czeka na zasypanie. No i tutaj T C kosi. A my jedziemy tam za róg do Szymona. O, tam jest go widać, za, za krzakami. Robota idzie. Pszenżyto około sypie sześć i pół do siedmiu ton tutaj na tym polu. Bo tu już wcześniej kosiliśmy, było zawiezione. To wyszło tak średnio około sześć i pół do siedmiu.
Tutaj to teraz jest co nagrywać. Tu kosi jeden, tam drugi, zaraz tamten przyjedzie tu i będzie na dwa koszone. Od rana dzisiaj tak ta robota nie idzie. Najpierw nieudany wjazd tam w tą pszenicę, bo nakosiliśmy jedną przyczepę i przyszedł deszcz. No i potem nie wiadomo co robić, przyjechaliśmy na bazę, się okazało, że tu nie padało. Pojechaliśmy, skosiliśmy ostatnie pole rzepaku. No i nie wiadomo co robić, to wjechaliśmy tutaj w pszenżyto, zobaczcie jak się kurzy. Zaraz będziemy badać, bo jeszcze nie było badane to pszenżyto dzisiaj. Ale zaraz badamy, zobaczymy ile ma to pszenżyto. Niby tam jakieś ciemne chmury w oddali są, ale na radarze nie pokazuje deszczu. Więc kurzy się jak skurczybyk. A szkoda, że tylko trzy wolne przyczepy są. Ładujemy w locie, nie ma czasu. Tempomat ustawiony, to aby patrzeć, czy równo leci. Ogień! Jedziemy, bo T T ma pełny zbiornik. Powiem wam, odebrać od dwóch kombajnów to nie takie proste, kurwa, jest. Nie jest, nie jest takie proste od dwóch kombajnów odebrać jedną przyczepą. Bo tu jeden mi teraz wysypał dosłownie, czekałem aż on wykręci, żeby ja wykręcić, a to już pełny zbiornik. Podjeżdżamy pod drugi. Oporowo lecimy. Takie coś to ja lubię, takie coś to można nagrywać. Oj, trochę za blisko podjechałem. A może nie. Dobrze będzie. Aj się kurzy.
No i Szymon już dojechał. Ładujemy do oporu. Ciekawa jaka wilgotność jest. Zaraz może zmierzę i zobaczymy.
No i dobra, ja już wyjeżdżam. Pełna przyczepa, chłopaki jeszcze koszą na Maseja. Ale nie zmieści się to pole, mi się wydaje, bo H L K jest teraz już pełna. A została tylko ta zielona do zakoszenia, a tu jeszcze pół pola zostało. Ja już wyjeżdżam. Mam pełną szczupkiem zasławkę. Zresztą widzieliście, jak było usypane. No i lecimy tym wariotem do szosy. Niech on pokaże, jak on ryczy. I no dymka puszcza. Ale tu dziury są. No i lecimy z tą czternastką. Słuchajcie, kamera mi padła. Podłączyłem ją teraz na kablu. Mam nadzieję, że nagrywa. Nie wiem, w którym momencie ją rozłączyło. No ale trudno. Mam nadzieję, że wyjazd się nagrał. Lecimy z tą przyczepą tam do gospodarza. Zostawiamy ją i wracamy traktorem na bazę i ja mam dzisiaj już wolne. Bo już nie ma na co sypać, więc jadę mu, aby ją odstawić. Odprowadzam traktor na bazę i koniec na dzisiaj.
Także w tym vlogu to by było na tyle. Vlogów tego typu, czyli w odwozie, bo raczej będę w odwozie zazwyczaj robił, będzie jeszcze sporo. Zobaczymy, jak będzie szło mi to nagrywanie. Ale mi się wydaje, że tak jak dzisiaj, taki vlożek nagrany raczej na luzie. I że jak będą takie akcje jak dzisiaj, to tych vlogów się nagra trochę więcej jeszcze. To jeszcze sobie skręcimy. Tu skręcamy w prawo. O. No i dobra. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Na razie, cześć. I piszcie w komentarzu, czy chcecie takie vlogi.